dwadzieścia faktów o Rafale Trzaskowskim. Mentorem Rafała Trzaskowskiego był Bronisław Geremek. Od jego nazwiska pochodzi termin Geremkowszczyzna, czyli określenie polskiej polityki zagranicznej realizowanej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, polegającej na systematycznym upokarzaniu Polski na arenie międzynarodowej. Prowadzenie polityki zagranicznej polegającej na działaniu przeciwko interesom reprezentowanego państwa, a nawet oskarżaniu jego ludności o wyimaginowane zbrodnie oraz jej lżeniu, poniżaniu tak w kraju, jak i za granicą. Rafał Trzaskowski był wychowankiem organizacji finansowanej przez George'a Sorosza. Dzięki tym pieniądzom studiował na zagranicznej uczelni. Do dziś nie wiadomo, jak nazywa się ta organizacja.
Oczywiście było to stypendium, uwaga, proszę się nie wywrócić, Sorosza.
Tuż przed wyborami samorządowymi w dwa tysiące osiemnastym roku Rafał Trzaskowski, kandydat Platformy Obywatelskiej na prezydenta Warszawy, powiedział: To są moje osobiste przekonania. Bardzo bym chciał być pierwszym prezydentem Warszawy, który mógłby udzielić ślubu parze homoseksualnej.
Bardzo bym chciał być pierwszym prezydentem Warszawy, który takiego ślubu mógłby udzielić.
Rafał Trzaskowski podpisał tak zwaną deklarację L G B T plus, na podstawie której wprowadzono między innymi zapisy, które dyskryminują niektórych przedsiębiorców. Latarników L G B T wprowadzają do szkół. Seksualizację najmłodszych dzieci opierają o wytyczne W H O, w których to zawarto wskazania, na przykład naukę o masturbacji, zaczynającą się przed czwartym rokiem życia i ciągnącą się aż do dwunastego roku życia. Czy informowanie młodzieży o łączeniu seksu z wymianą dóbr ekonomicznych. Rafał Trzaskowski objął swoim patronatem marsz L G B T. Paradę otworzył mówiąc: dobrze się bawmy. Na samej paradzie szydzono z mszy świętej, z Najświętszego Sakramentu. Rafał Trzaskowski stwierdził, że nie żałuje patronatu udzielonego paradzie. I z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że zostając prezydentem R P udzielałby patronatu głowy państwa tego typu wydarzeniom. Jeden z najbliższych współpracowników Rafała Trzaskowskiego, Paweł Rabiej, wiceprezydent Warszawy, otwarcie mówił, że chce w Polsce, aby pary homoseksualne mogły adoptować dzieci. Gorąco wspierał czarne protesty. Na pytanie
Jeżeli chce zabijać dzieci, a jeżeli chce zabijać
To jest jego wybór. To, to
odpowiedział:
dzieci?
niech to zrobi, to jest jego wybór. To jest wybór y, y, światopoglądowy, życiowy i to jest wybór odpowiedzialnego człowieka.
Straszne.
I
Rafała Trzaskowskiego wspierają najbardziej skrajne środowiska opowiadające się za liberalizacją przepisów aborcyjnych. Jego zwycięstwo mogłoby być pierwszym krokiem do realizacji postulatów środowisk tak zwanych pro-choice. Rafał Trzaskowski uważa, że bestialskie i najokrutniejsze mordowanie Polaków na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej tylko i wyłącznie na fakt, że ci ludzie byli Polakami, to zbrodnia o znamionach ludobójstwa, a nie ludobójstwo.
Konkretną organizację, a nie y, przypisujemy winy do konkretnej narodowości. I był kompromis mówiący cechy ludobójstwa. Niestety polityka, polityka PiSu.
Ale czyli cechy czy ludobójstwo?
Ja myślę, że pan świetnie zrozumiał. Jak pan nie zrozumiał, to, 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 bardzo mi, to bardzo mi przykro.
No nie, cechy ludobójstwa, ludobójstwo to jest coś innego niestety.
Bardzo mi przykro. Widzę, że niestety pan nic nie rozumie.
Rafał Trzaskowski nie poparł projektu wprowadzającego rejestr pedofilów. Za to martwił się o dobre samopoczucie Romana Polańskiego, pedofila i gwałciciela dziecka, którego Zbigniew Ziobro chciał odesłać do Stanów Zjednoczonych, aby uczciwie mógł odpowiedzieć za swoje czyny.
Roman Polański położył olbrzymie zasługi, jeżeli chodzi o polską kulturę. W związku z tym rozumiem, że można tutaj no, mieć problem z podjęciem jednoznacznej decyzji. Natomiast no, trzeba być ostrożnym przede wszystkim, żeby Romana Polańskiego samego nie narażać na tego typu, na tego typu sytuacje, bo wiadomo, że amerykańska prokuratura jest tu zdecydowanie zdeterminowana.
Rafał Trzaskowski o uczestnikach Marszu dla Życia mówił: rodzinie na pewno nie potrzeba ochrony prawicowych hipokrytów. Rafał Trzaskowski był współautorem pierwszej rezolucji Parlamentu Europejskiego przeciwko Polsce. Po niej pojawiły się kolejne debaty, rezolucje, w których bardzo konsekwentnie Parlament Europejski i europosłowie reprezentujący naszą polską opozycję atakowali polskie władze, atakowali polski rząd, przedstawiali często nieprawdziwe, nieuczciwe informacje o tym, co się dzieje w naszym kraju. Realizowanie, jest to realizowanie wspomnianej doktryny Geremkowszczyzny na bardzo realnym przykładzie.
Jeszcze wolne sądy nie zginęły, póki my żyjemy.
Rafał Trzaskowski powiedział, że popiera decyzję Hanny Gronkiewicz-Waltz o wydaniu zakazu organizacji Marszu Niepodległości jedenastego listopada. Jak podkreślił, nie ma zgody na faszyzm w Warszawie.
Żeby walczyć z faszyzmem. Gdzie pan widzi objawy?
No niestety na ulicach Warszawy widzę, widziałem jedenastego listopada faszystowskie i rasistowskie hasła, które rząd rozgrzeszał. Manifestacji O N R trzeba zdelegalizować.
Trzaskowski kontynuuje politykę Hanny Gronkiewicz-Waltz w zakresie podejścia do ofiar warszawskiej reprywatyzacji. Warszawa pod rządami Trzaskowskiego wytoczyła dwieście spraw poszkodowanym lokatorom. Trzaskowski zamiast wypłacić środki, które odzyskała dla Warszawy komisja reprywatyzacyjna, ciąga tych doświadczonych traumatycznymi przeżyciami ludzi przed sądy.
Zwracałam uwagę pani Wierzbickiej również odnośnie pana Marła, Marka Orłowskiego i mówiłam, jak wy tak możecie, przecież to jest też człowiek. Szanowna komisjo, usłyszałam odpowiedź, to nie jest człowiek.
Trzaskowski jeszcze za rządów Ewy Kopacz mówił o przyjęciu tysięcy migrantów z przymusowej relokacji w ramach Unii Europejskiej. W dwa tysiące piętnastym roku mówił, że przyjęcie uchodźców to polska polisa ubezpieczeniowa.
sto dwadzieścia tysięcy, natomiast w tej chwili podjęliśmy decyzję o podziale sześćdziesięciu sześciu tysięcy uchodźców.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku Rafał Trzaskowski był uczestnikiem spotkania grupy Bilderberg. Trzaskowski w rozmowie z Konradem Piaseckim odniósł się do słów Grzegorza Schetyny, który miał powiedzieć, że Polska jest gotowa na zwrot nawet sześćdziesięciu miliardów dolarów w dwa tysiące piętnastym roku, rozwiązując kwestię majątku żydowskiego. Trzaskowski powiedział, nie ma...
No na pewno nie mamy sześćdziesięciu miliardów w budżecie na załatwienie tego w jeden rok. Natomiast trzeba oczywiście rozmawiać ze środowiskami żydowskimi, ten problem próbować rozwiązać.
A to w ogóle takie
Rafał Trzaskowski nie dotrzymał siedemdziesięciu dwóch z siedemdziesięciu siedmiu złożonych w dwa tysiące osiemnastym roku obietnic. Wszystkie, wszystkie te obietnice możecie zobaczyć na portalu trzaskowski watch kropka p l. Na przykład sto złotych na każdego ucznia. Na pewno odbudowana zostanie Skra. Chcemy do dwa tysiące dwudziestego roku posadzić w miejskich parkach, skwerach milion drzew. Rafał Trzaskowski już w pierwszym czytaniu głosował przeciw ustawie dezubekizacyjnej, która pozbawiała komunistyczne służby, w tym komunistycznych katów, przywilejów emerytalnych. Od dwa tysiące dwudziestego roku Rafał Trzaskowski jest wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej. Jest partyjnym kandydatem na prezydenta, co stoi w jawnej sprzeczności z postulatami Szymona Hołowni dotyczącymi bezpartyjnej prezydentury. Ratusz Trzaskowskiego przeznaczył ponad trzy i pół miliona złotych na instytucję Biennale Warszawa, szkolącą na przykład anarchistów z taktyki miejskiej ulicznej gimnastyki, która oferowała zajęcia pod takimi tytułami jak własność prywatna to kradzież, własność wspólna to bogactwo. Taktyki miejskie, uliczna gimnastyka, czyli techniki działania grupowego. My jesteśmy kryzysem w nawiasie kapitału.